Nazywam się Mariusz Ambroziak. Od lat jestem zaangażowany w działalność publiczną. Znam powiat piaseczyński. Znam wasze lokalne problemy. Zła komunikacja pomiędzy Piasecznem a Warszawą, remont dworca kolejowego, budowa Puławskiej BIS. W nadchodzących wyborach proszę was o poparcie. Zobowiązuję się, że rozwiążę te problemy.
Mariusz Ambroziak to na pewno osoba godna zaufania. To człowiek, który zna się na polityce, ale to również społecznik. To człowiek, który jak jest w polityce, to działa na pełnych obrotach, ale jak jest poza polityką, to każdą wolną chwilę dedykuje sprawom publicznym. Warto na Mariusza Ambroziaka głosować, bo to osoba, która zmienia oblicze swojego otoczenia, a mam nadzieję, że również oblicze województwa mazowieckiego.